Jest taki film, nazywa się Bankier. I ja rzadko oglądam filmy. Ten mi się pokazywał, pokazywał, kliknąłem play. No i mnie wciągnęło. Obejrzałem ten film na trzy części, te trzy podejścia, bo za każdym razem, gdy chciałem jechać dalej, tam rodzina, dziecko, coś tam trzeba i się od tego odrywałem. Natomiast ten film tak mocno mi chodzi po głowie i przemyślenia z niego, że chcę, żeby każdy z Was ten film obejrzał. Jeżeli ufasz temu, co ja Wam tutaj na YouTubach opowiadam od już lat, to film Bankier z całą pewnością będzie filmem, który Ci przypasuje nie pod kątem podobało mi się, ale pod kątem przeróżnych przemyśleń.
I got my head full of dreams.
I came here to try my hand at real estate.
<laughs> You mad at millionaire units?
No i moje przemyślenia z tego filmu są takie, że jest to film o tym, jaką cenę trzeba zapłacić za naiwność. I czemu używam słowa, że trzeba zapłacić za naiwność? No bo chyba się inaczej nie da. I teraz czemu ten film dla mnie jest taki ważny? Jest dwóch bohaterów, w sumie trzech głównych bohaterów. I e, każdy z nich charakteryzuje się innym poziomem naiwności. Ja utożsamiam się z każdą z tych postaci, są na różnym etapie swojego rozwoju. Jeden główny bohater, ten najstarszy, widzi przyszłość bardzo dokładnie i wie, jak życie będzie wyglądało. Natomiast mimo tego, iż dokładnie wie, jakie będą konsekwencje działania, i tak w nie wchodzi i też płaci cenę naiwności. Drugi, taki skrajnie młody, płaci cenę naiwności wynikającą z braku doświadczenia i swojego młodego wieku. Trzeci płaci cenę naiwności, bo chce podążać za swoim ego bez patrzenia na to, czy jest to na pewno dobre dla swojego biznesu. I byłem, jestem każdo, każdą z tych trzech postaci. Ceną, jaką zapłaciłem za upadek mojego y, pierwszego biznesu lat temu już prawie dziesięć, znaczy powodem była ta naiwność. Znaczy wierzyłem na przykład w to, że można pracować z ludźmi tylko na zasadzie umowy słownej. Wierzyłem, że kumple to jest dobry pomysł na biznes, robienie tego razem. Wierzyłem, że klient zawsze będzie mi przychylny. Wierzyłem, że ludzie, no jak mogliby mnie oszukać, jak mogliby mnie zostawić, no jak oni mogliby mi to zrobić? No, no nie ma takiej w ogóle możliwości. Takie rzeczy dzieją się innym, ale nie mi, więc to była cena naiwności, jaką zapłaciłem wtedy. Później zapłaciłem cenę na, na przykład wchodzenia w biznesy, których w ogóle nie rozumiałem, nie, które nie były dopasowane do mnie. Na przykład biznesy, które wymagały ogromnej ilości dokumentów, papierów, umów. Poległem bardzo mocno również wtedy, bo to w ogóle nie było dla mnie. Znaczy ruszyłem do gry, która w ogóle nie była dla mnie. Czyli ja przegrałem na samym początku, gdy tą grę rozpoczynałem. No i tych dróg naiwności było bardzo dużo. No i z perspektywy czasu patrzę, jak to w ogóle jest możliwe, żebyś Osman w takie w ogóle projekty, współpracę, firmy wchodził. No No, no jak to jest możliwe? No ale znowu odpowiedzią jest ta naiwność. Naiwność wynikająca z braku doświadczenia. Naiwność wynikająca z młodego wieku. Naiwność wynikająca z ego. Naiwność wynikająca z tego, że chciałem tak ten świat zakląć, tak żeby było po mojemu. Dużą cenę za naiwność zapłaciłem również wchodząc w współpracę z mentorami, którzy e, oni mieli, oni mieli duże doświadczenie biznesowe, ale nie mieli doświadczenia w projektach, które razem wchodziliśmy. Więc ja znowu naiwnie wierzyłem, że pan, który jest w biznesie przez lat trzydzieści czterdzieści, wie ode mnie więcej i on potrafi poprowadzić mnie, młodego przedsiębiorcę, i jego jako doświadczonego mentora w tym procesie, że, żeby zadział się sukces. No i też była to naiwność. Wierzyłem też kiedyś w naiwność, naiwnie w to, że świat może żyć bez pieniędzy, potrzeba czego? Sprytu, dobrej organizacji, barterem można wszystko załatwić. I tak okazuje się, że, że nie. I też widzę dużo ludzi w mojej społeczności facebookowej, instagramowej, YouTube'owej, którzy bardzo naiwnie wierzą w to, że no, pieniądze nie są najważniejsze. Oczywiście, że nie są naj, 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 najważniejsze, ale są bardzo dalekie od tego, żeby je tak bagatelizować, że nie mają żadnego znaczenia, a wiele osób naiwnie próbuje to robić. I czemu ten film tak mocno ze mną rezonuje i czemu o nim nawet nagrywam wideo? Trzeba zapłacić frycowe. A może nie trzeba, może tak jest tylko w moim przypadku. Jestem ciekaw, jak to jest u Ciebie. Takie frycowe wchodzenia w nowe biznesy. I takie bazowanie na nadziei, bazowanie naiwności swojej albo klientów kończy się źle. Kończy się na przykład długami, kończy się rozwalonym biznesem, kończy się rozwalonymi relacjami. Ja też długo wierzyłem w to, że można budować długo, wieloletnie przyjaźnie z ludźmi, których tam poznałem, ale okazuje się, że, że nie, że oni się pojawiają, odchodzą, jedni odchodzą, w, po prostu się rozstajemy, z innymi relacja wygasa, z innymi relacja rozpada się bardzo burzliwie i ma spore konsekwencje dla każdej ze stron. Jest to wydatek energetyczny, emocjonalny, czasami finansowy. Ktoś kogoś oszukał, ktoś komuś nie oddał, ktoś komuś tam przeszkadza w biznesie i tak dalej. Historii jest bardzo dużo. Natomiast wchodząc w relacje z pracownikami, z pracownikami, zakładam, że zawsze oni będą odchodzili. Pytanie, czy odejdą po miesiącu, po roku, czy po dziesięciu latach. Jakby takie założenie odczarowuje tą naiwność zatrudniania, że wierzę, że ktoś ze mną będzie pracował przez lata. No nie, tak nie będzie. Naturalna kolej rzeczy. I sama ta myśl powoduje, że jest już łatwiej prowadzić biznes, no bo nie wierzę naiwnie w to, że ludzie ze mną będą zawsze, bo nie będą. Tak samo z tobą też ludzie nie będą zawsze. Są przykłady firm, gdzie ktoś pracuje przez dwadzieścia lat, trzydzieści lat ze swoim szefem, jest dyrektorem, głównym menadżerem, czasami nawet wspólnikiem, ale to też ma swoją cenę. I wierzenie naiwnie, że to się będzie rozwijało zawsze w stokrotkach i w kwiatuszkach, i ciasteczkach, i całuskach, i szampanach nie zawsze jest dobre. Więc w tym wideo chcę Cię zachęcić do tego, żebyś przyglądał się na swoje zachowania, które wynikały z naiwności Że kurde, jak on mógł mi to zrobić? Nie, nie. Jak ja naiwnie pozwoliłem na to, aby on, ona albo ta firma mi to coś zrobiła. Czy jak ja sam pozwoliłem sobie to zrobić, naiwnie wierząc, że będzie wyglądał świat inaczej niż naprawdę wygląda. No i znowu, taka świadomość, jak świat wygląda, rzeczywistość, jak on, świat, jak on wygląda. Świat jest taki, nie jest ani czarny, ani biały, ani różowy, nie jest aż tak zły, jak myślimy, nie jest aż tak piękny, jak myślimy. Wierzenie naiwnie, że jest super zły, przeszkadza. Wierzenie naiwnie, że jest super dobry, też przeszkadza. Taki może środek, balans albo takie poruszanie się po tych ekstremach powoduje, że ta naiwność ma mniejsze konsekwencje, albo mniej boli, albo mniej kosztuje. Tak jest w moim przypadku. Im jestem starszy, mam wrażenie, że tej naiwności jest mniej, więc może to jest kwestia młodości, która charakteryzuje się naiwnością, ale gdyby nie ta naiwność, to wielu projektów bym w ogóle się nie podjął w moim działaniu. Zachęcam Was do obejrzenia filmu Bankier. Wyciągnijcie sobie z tego własne yy, wnioski i zwróćcie sobie uwagę, czy przypadkiem postacie z filmu, których nie rozumiecie, które hejtujecie, albo które Wam się na maksa nie podobają, nie są w jakiś sposób odzwierciedleniem Was samych na różnych etapach życia. A może oglądając ten film, widząc tych trzech głównych bohaterów, zobaczycie moimi oczami to, jaki jest, jaki był Marcin Osman, bo jeszcze raz podkreślę, utożsamiam się z każdą z tych trzech postaci. Tam w wieku teraz trzydziestu pięciu lat w różnych procentach z każdą z tych postaci, ale na pewno z każdą z tych postaci się utożsamiam. Z całą pewnością. Film jest, wydawałoby się, lekki, ale jest naprawdę bardzo dogłębnie poruszający na przykład mnie, gdy oglądasz to z poczuciem, kontekstem biznesowym, że hej, ale to chyba jest o mnie, albo kurde, miałem taką samą sytuację, albo zaufałem temu prawnikowi, albo podpisałem ten dokument bez czytania, albo, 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 albo. Przestroga dla przedsiębiorczych. Bardzo mocno polecam. Film Bankier. Link macie poniżej do tego filmu. Trailera. Ja obejrzałem na Apple Play.